O! Po co ja to zrobiłem? Mogłem go zostawić. Potem jak go stikowałem z kół, to wystarczyło, bo by go Urgot zabił. Dzień... O kurczę, dzień dobry. Witam serdecznie. Siema, siema, siema. Dla każdego widza siema. Jutro do szkoły? Oj, no cóż no. Jutro już jest ostatni dzień lutego w ogóle. Zaraz marzec. Ja pierdykam. Jak to jest możliwe? Jak dopiero co był Sylwester. Ty byś nie wrócił sobie do szkoły? Nie, to bez sensu. Czemu ludzie by chcieli wracać do szkoły? Szkoła miała swoje momenty, ale ogólnie to jest jedna wielka nuda i większość czasu robisz coś, co nie masz ochoty na to. Nie no, mówię, no szkoła miała takie swoje momenty, ale no kurczę, wydaje mi się, że tak 70% ogólnie szkoły to lipa była, czy nie? Nie wiem. Twitch Ignite, to nie mam żadnego heala, okej. Okay. Ups. No dałem mu slowka chociaż. Chyba go zabiję, co? Bardzik? Ja pierdykam, ale karma zamyka, dobra. Hej. Możemy jej podokuczać? Myślałem, że jest tamten. Kopniesz ją? Dobra. Okej, spoko. Jeszcze ona dostała killa. Chyba ja muszę puścić rifta, no nie ma opcji już. Jak się wywalę, to stracimy. Kurde, spod. Red Smite, proszę państwa. Miota. Okay. Nie masz takiego damage'u, uspokój się. Dobra, najsik. Czego straszysz? Przecież mamy to. Dobra, go nasze. Nie skacz, nie skacz. Musimy czekać na Ryza i na Jinx. Okej. Potrzebna Erka? Ale nie będzie. Okej. Super, chłopacy. Dzięki, że się na środku mida bijecie. Super pomysł. O, koniec, przegraliśmy grę. No jak można?
O ty kur... O ty... W sumie mamy... Z tym zaczynamy. Weź go pobij. Oddał może kartę zjeść? Co on? Dobra. Czy to jest ten sam Tryndamere co wcześniej? Nie, to nie on. On zagrał tak samo kretyńsko jak ten wcześniejszy, nie? Daj mu skoczyć. <gasps> Ale głuptas. Dobra. Dobra. Warto? Nie wiem. Chyba lepiej było smoka brać. Ale w sumie oddałem bounty dla... Nie, no dobra, spoko, fajne chyba, nie? Witam serdecznie. Mamy do śmieci go. Dziękuję bardzo. Kurczę, nie mam żadnego, ani ulti, ani ghosta. Okej, też jest good. Auto ataki więcej, dobra. No sobie fajne jest ta Gwen, kurde. Biegniesz przed siebie, ciachasz sobie. Nic skomplikowanego. Jakieś wusu naciśniesz, jakąś erkę. Chociaż powinniśmy w sumie to puszczać. A i w sumie, a może byśmy tę grę zamknęli po prostu najzwyczajniej w świecie teraz. Że nie wezmą smoka. A dobra, jeśli będą chcieli brać smoka, no to my skończymy grę. Czarno staje. Dobra.
Oddała Gwenuwa, ale prawda jest taka, że no to, co zrobili na pierwszym levelu, po prostu im zintował całą grę. Pyke zaczyna. Okej. That fucking sucks. Maybe not. Dobra, przynajmniej Hecarima wzięliśmy. Kurczę, niepotrzebnie dawałem E, W, E, E, W, Q, tylko powinienem z Q zacząć, ale stwierdziłem, dobra, no Pyke ma za friko tą Syndrę. A ja bym wleciał chyba. To nie chcę jej oddać tego wave'a za friko przecież. Krótka piła. Nie ma za darmo takiego wave'a, co ty dajesz? Jaki AD carry się opłaca nauczyć grać? Wiesz co, no jeśli chcesz mocno przytryhardować, no to Draven jest taką postacią, która w dobrych rękach jest, no przepiękna. Widzimy Hecarim? Kurde. Zabijesz go? Jakbyś trafił z tej erki, to bym był bardzo zadowolony. Draven na pewno, a tak to, wiesz co, Jinx jest aktualnie, moim zdaniem turbo. Dobra. Jak trafisz, to jesteśmy w domu. Nie trafiłeś? No to idziemy do domu. Dobra, 50-50. Tylko czy oddaję shutdown, jeśli podam. A, na bardziej jestem. No to niefortunna sprawa. Oh my god. O! Po co ja to zrobiłem? Mogłem go zostawić. Potem jak go stikowałem z Q, to wystarczyło, bo by go Urgot zabił. Stuna użyła. 100 złotych? Jej, Juniu. Czy nie warto, kurde, tępić ostrza na takie coś? Czy Graves na dżungli jest teraz warty pikowania? O ty! Boczek. Co ty robisz? Moim zdaniem Graves na topie jest lepszy aktualnie. Na topie jest full breakerem. Do środy polecam takie coś. Jest powalony, nawet bym powiedział. O, surrender. Ja będę musiał zacząć to niestety. Okay. Działa. Działa. Mi się podoba. Okej.
Okej, ciekawy flash. A zabił tamtą Zoe? Chyba nie, nie wiem. To była beczka tego? GPK? Okej. Jakoś wyszło. A, Udyr jest na topie w ogóle. No! Co jest z moim kopniakiem? Dobra, dzięki Dariusz. Ty, kliknąłem tam kopa i nie wszedł. Nie wiem, czy zasięgu nie miałem, czy co to było? Okej, spoko. Dobra, GG. Dobra, uciekam, trzymajcie się i do jutra, pa pa.